Praktycznie każdy człowiek, który przekroczył próg pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu lat, prędzej czy później zaczyna odczuwać przykre sygnały, że stawy i kręgosłup nie są już tak elastyczne jak dawniej. U jednych to dokuczliwe bóle kolan podczas wchodzenia po schodach, u innych poranna sztywność w okolicy lędźwiowej, a jeszcze ktoś zauważa, że ręce zdradziecko reagują na wilgotną pogodę. Wielu uważa te dolegliwości za naturalną cenę za przeżyte lata, znosi je w milczeniu i dopiero gdy ból staje się wyjątkowo natarczywy, sięga po maści albo tabletki przeciwbólowe. Ale czy naprawdę trzeba się z tym godzić i traktować stały dyskomfort w stawach jako nieodłączny element starzenia? Dlaczego tak mało mówi się o prostym, a przy tym zadziwiająco skutecznym środku, który nasi przodkowie nazywali złotym olejem i który od stuleci pomaga łagodzić bóle kolan, stawów i pleców? Mowa o oleju rycynowym, na pierwszy rzut oka skromnym produkcie z apteki, który przy właściwym użyciu potrafi delikatnie zmniejszać stan zapalny, ograniczać obrzęki i przywracać ruchomość tym samym stawom, które jeszcze wczoraj boleśnie przypominały o wieku. Dziś wyjaśnimy, dzięki czemu olej rycynowy daje taki efekt, dlaczego uchodzi za jeden z najlepszych naturalnych środków do stosowania zewnętrznego przy bólach stawów i pleców oraz jak bezpiecznie i rozsądnie używać go w domu, by dosłownie wyciągnąć ból z kolan i lędźwi. Kiedy jesteśmy młodzi, prawie nie myślimy o swoich stawach i kręgosłupie, poruszamy się lekko, ciało bez problemu wykonuje każde zadanie, a po długim spacerze czy ciężkim dniu zmęczenie szybko mija samo. Ale z biegiem lat w organizmie zaczynają zachodzić naturalne, choć początkowo ledwo dostrzegalne zmiany, które bezpośrednio wpływają na stan naszych stawów i pleców. Przede wszystkim chodzi o to, że tkanka chrzęstna pokrywająca powierzchnie stawowe stopniowo się ściera, chrząstka działa jak amortyzator, zmniejsza tarcie kości o kość, łagodzi naciski podczas chodzenia, kucania, podnoszenia ciężarów. Ale z wiekiem jej struktura traci wodę, staje się mniej elastyczna i gorzej spełnia swoje zadanie, dodatkowo zmniejsza się też produkcja mazi stawowej, tej naturalnej smarowniczki, dzięki której stawy poruszają się lekko i prawie bezszelestnie. W efekcie ruchy zaczynają powodować mikrouszkodzenia, które początkowo w ogóle się nie odczuwa, ale z czasem się kumulują. Kolejny ważny proces to pogorszenie mikrokrążenia w tkankach otaczających stawy i kręgosłup, drobne naczynia włosowate stają się mniej elastyczne, ich światło się zwęża, krew płynie wolniej. Oznacza to, że chrząstki i więzadła dostają mniej tlenu i składników odżywczych, a słabiej usuwane są produkty przemiany materii. Taki niedobór odżywienia czyni stawy szczególnie podatnymi na każde obciążenie. Na tle tych wszystkich zmian związanych z wiekiem, wyjątkowo cenne staje się każde naturalne rozwiązanie, które potrafi nie tylko lekko nawilżyć skórę czy stworzyć iluzję ciepła, ale naprawdę dotrzeć głębiej, tam, gdzie stan zapalny i niedożywienie zaczynają niszczyć tkanki. Olej rycynowy zasłużenie wyróżnia się spośród wielu domowych olejów właśnie dzięki swojemu unikalnemu składowi.
Prawie dziewięćdziesiąt procent tej gęstej, lekko ciągnącej się substancji stanowi kwas rycynolowy, kwas tłuszczowy, który w takiej ilości praktycznie nie występuje w innych olejach roślinnych. Ta cecha sprawia, że olej rycynowy to prawdziwa apteka w butelce. Kwas rycynolowy znany jest przede wszystkim ze swoich właściwości przeciwzapalnych. Potrafi zmniejszać aktywność biologicznych substancji, które podtrzymują stan zapalny w tkankach, dzięki czemu ogranicza obrzęk i podrażnienie zakończeń nerwowych. Właśnie dlatego okłady z oleju rycynowego często przynoszą ulgę już po kilku zastosowaniach, zwłaszcza gdy proces zapalny nie zaszedł jeszcze zbyt daleko. Dodatkowo kwas rycynolowy ma wyraźne działanie antybakteryjne. Oznacza to, że przy regularnym stosowaniu oleju na skórze i w okolicach stawów zmniejsza się ryzyko rozwoju drobnych stanów zapalnych, które czasem w ukryciu pogarszają kondycję tkanek. Jednak jeszcze ważniejszą dla stawów i pleców cechą kwasu rycynolowego jest jego zdolność do pobudzania miejscowego krążenia krwi. Kiedy naczynia pod wpływem oleju lekko się rozszerzają, poprawia się dopływ tlenu i składników odżywczych do chrząstek i więzadeł, a jednocześnie szybciej usuwane są produkty zapalne i przemiany materii, które w przeciwnym razie mogłyby się kumulować i drażnić tkanki. Te wszystkie efekty składają się na jeden wyraźny rezultat. Olej działa jak łagodny środek przeciwbólowy i rozluźniający. Zmniejsza ciśnienie w zapalnie zmienionych tkankach, ogranicza skurcz drobnych naczyń i nawet lekko uspokaja receptory nerwowe, które wysyłają do mózgu sygnał bólu. Dlatego olej rycynowy zyskał miano złotego oleju dla stawów i pleców. To nie jest zwykła gęsta ciecz, którą wciera się jedynie dla rozgrzania. To naprawdę aktywny naturalny środek, który potrafi delikatnie wkraczać w patologiczny proces i pomagać organizmowi przywrócić zdrowszy stan tkanek. I wszystko to bez agresywnych chemikaliów, które często dają tylko krótkotrwały efekt. Kiedy olej rycynowy nakłada się na skórę w okolicy bolącego stawu lub wzdłuż napiętego kręgosłupa, zaczyna działać na kilku płaszczyznach jednocześnie. Przede wszystkim dzięki swojej szczególnej strukturze i bogactwu kwasu rycynolowego łatwo wnika w górne warstwy skóry i wywiera lokalne działanie przeciwzapalne. Powoduje to, że w miejscu nałożenia zmniejsza się aktywność substancji podtrzymujących stan zapalny, a więc redukuje się obrzęk, który często jest bezpośrednią przyczyną bólu. Bo kiedy tkanki wokół stawu puchną, zaczynają uciskać drobne zakończenia nerwowe, co wywołuje właśnie te dokuczliwe lub przeszywające dolegliwości, dobrze znane wielu starszym osobom. Zmniejszenie obrzęku automatycznie prowadzi do spadku nacisku na receptory nerwowe, to czuć wręcz fizycznie. Znika uczucie rozpierania czy napięcia w stawie, który wcześniej wydawał się sztywny i mało ruchomy.
Dzięki lepszemu odpływowi nadmiaru płynów zmniejsza się także ogólny zastój w tkankach, przez co aktywniej zaczynają pracować najdrobniejsze naczynka włosowate, dostarczając tlen i składniki odżywcze. Ten proces można porównać do sytuacji, gdy po silnym deszczu woda wreszcie odpływa z zalanej ulicy i życie w okolicy wraca do normalnego rytmu. Równocześnie olej rycynowy delikatnie pobudza lokalne krążenie krwi, co jeszcze bardziej wzmacnia odżywienie tkanek, warstwa chrząstki, okoliczne więzadła i mięśnie dostają więcej tlenu, aminokwasów i witamin, wszystkiego, czego potrzebują do regeneracji i utrzymania elastyczności. Ten proces ma znaczenie w każdym wieku, ale szczególnie po pięćdziesiątce, gdy naturalne mechanizmy odbudowy spowalniają i tkanki potrzebują więcej zasobów, by pozostać zdrowymi. Wszystko razem tłumaczy, dlaczego już po kilku zabiegach z olejem rycynowym ludzie zaczynają odczuwać nie tylko zmniejszenie bólu, ale i lekkość ruchu, swobodę przy schylaniu się i chodzeniu. I to wcale nie magia, lecz naturalny efekt lepszego odżywienia tkanek, redukcji obrzęku i zmniejszenia nacisku na wrażliwe zakończenia nerwowe. Dzięki temu olej nie tylko maskuje ból, ale eliminuje jedne z jego głównych mechanicznych i biochemicznych przyczyn. Nie bez powodu ludzie często mówią, że olej rycynowy dosłownie wyciąga ból ze stawów i pleców. Oczywiście z medycznego punktu widzenia to określenie jest obrazowe, ale zaskakująco trafnie oddaje cały mechanizm działania oleju i to, jak ten efekt odbiera zwykły człowiek. Kiedy zapalone tkanki wokół stawu czy kręgosłupa puchną, płyn gromadzi się między komórkami, uciskając je i zwiększając nacisk na wrażliwe zakończenia nerwowe. To właśnie ten nacisk powoduje ten tępy, czasem pulsujący ból, który najbardziej dokucza w spoczynku albo nocą. Pod wpływem oleju rycynowego poprawia się odpływ nadmiaru płynu, ustępuje mikrozapalny stan i polepsza się odżywienie drobnych naczyń. W praktyce olej wyciąga z tkanek nadmiar płynów i pozostałości substancji zapalnych, przez które stawy były tak bolesne i sztywne. Dlatego wiele osób już po dwóch czy trzech zabiegach mówi, że ból cichnie, a ruchy są łatwiejsze. Na przykład pewna kobieta opowiadała, że robiła okłady z ciepłego oleju rycynowego na kolano, które przez lata dawało o sobie znać po starej kontuzji. Jak mówiła, już trzeciej nocy po raz pierwszy przewróciła się w łóżku bez tego znanego ostrego ciągnięcia pod rzepką. Ktoś inny zauważa, że po nacieraniu pleców olej jakby odprowadza ból w ciepło, zostaje tylko przyjemne uczucie rozluźnienia i lekkiego zmęczenia, podobnego do tego po dobrym masażu.
Takie wyciąganie bólu to nic innego jak efekt tego, że tkanki przestają być obrzęknięte i zapalne, mniej uciskają receptory nerwowe, a krew swobodniej dostarcza im tlen i składniki odżywcze. Dzięki temu mózg przestaje otrzymywać tak częste sygnały alarmowe z tego miejsca i choć naukowcy wolą opisywać to suchymi słowami o działaniu przeciwobrzękowym i mikrokrążeniowym, dla większości ludzi najważniejsze jest co innego, że ból odpuszcza, a życie i ruch stają się znów prostsze i spokojniejsze. Najbardziej znanym i jednocześnie najprostszym sposobem stosowania oleju rycynowego na bóle kolan, stawów i pleców pozostaje kompres. Nie bez powodu używa się go od dziesięcioleci. Ta metoda pozwala olejowi nie tylko zostać na powierzchni skóry, ale głębiej przenikać w tkanki, dłużej utrzymując swoje rozgrzewające i przeciwzapalne działanie. Taki kompres robi się bardzo łatwo, najpierw niewielką ilość oleju rycynowego, około dwóch łyżek stołowych, lekko podgrzewa się, można to zrobić w kąpieli wodnej albo po prostu stawiając miseczkę z olejem w naczyniu z gorącą wodą. Ważne, by olej był ciepły, ale nie parzący, przyjemny dla skóry. Ciepły olej lepiej otwiera pory i mocniej pobudza drobne naczynia niż zimny. Potem bierze się kawałek gazy albo miękkiej bawełnianej tkaniny, złożonej w kilka warstw i dokładnie nasącza podgrzanym olejem rycynowym. Taki materiał kładzie się na bolący staw lub fragment pleców, przykrywa arkuszem papieru pergaminowego, to po to, żeby olej nie brudził ubrania i dłużej trzymał ciepło. Na to wszystko starannie owija się ciepły szal albo chustę, czasem używa się nawet wełnianego pasa, zwłaszcza gdy kompres robi się na lędźwia, wtedy ciepło utrzymuje się jeszcze lepiej, a efekt jest głębszy. Zwykle taki kompres trzyma się od czterdziestu minut do godziny, a niektórzy wolą zostawić go na noc, jeśli skóra dobrze reaguje i nie ma tendencji do podrażnień. Przez ten czas olej zdąży przeniknąć w górne warstwy skóry i wywrzeć swoje łagodne działanie przeciwobrzękowe, a stałe ciepło rozluźnia mięśnie wokół stawu, zmniejszając ich napięcie i przynosząc ulgę. Po zabiegu skórę zazwyczaj delikatnie osusza się papierowym ręcznikiem, usuwając resztki oleju. Już po kilku takich sesjach wiele osób mówi, że stawy są bardziej ruchome, zmniejsza się poranna sztywność, a ten typowy, tępy ból zaczyna cichnąć. I nie ma w tym żadnej magii, organizm po prostu dostaje szansę, by łagodnie przywrócić równowagę w tkankach, pozbyć się zastoju i zacząć aktywniej naprawiać problematyczne miejsca. Najlepiej takie kompresy z olejem rycynowym robić właśnie na noc i to z kilku powodów. Pierwsze, w nocy organizm przechodzi w tryb regeneracji, zwalnia praca serca, mięśnie się rozluźniają, a krew intensywniej dopływa do narządów wewnętrznych i tkanek, by je odżywiać i naprawiać. To naturalny czas odbudowy, kiedy wszelkie miejscowe zabiegi poprawiające mikrokrążenie są przyjmowane szczególnie dobrze.
Po drugie, nocny spokój uwalnia stawy i plecy od dodatkowego obciążenia, nie chodzimy, nie schylamy się, nie wykonujemy gwałtownych ruchów, więc olej może działać w stabilnych warunkach, bez ciągłych mikrourazów typowych dla dnia. Ciepły olej pod opatrunkiem dłużej utrzymuje swoje rozgrzewające działanie, a ciało, pozbawione zwykłego dziennego napięcia, łatwiej się rozluźnia. Wielu ludzi zauważa, że to właśnie nocne kompresy dają trwalszy efekt, rano stawy nie wydają się już takie sztywne, a sztywność szybciej znika. I wreszcie sama wieczorna procedura kompresu staje się wyjątkowym rytuałem troski o siebie, który psychicznie pomaga nastawić się na odpoczynek, odsunąć sprawy dnia i pozwolić ciału zająć się swoim naturalnym procesem regeneracji. Taka prosta i ciepła praktyka, choć wygląda niepozornie, w rzeczywistości odgrywa ogromną rolę w dbaniu o zdrowie stawów i kręgosłupa, zwłaszcza gdy stajemy się starsi. Przy całej prostocie i dostępności takich kompresów warto pamiętać o środkach ostrożności. Olej rycynowy. Mimo swojej naturalności i łagodnego działania, to wciąż aktywna substancja biologiczna, która może wywołać reakcję u szczególnie wrażliwej skóry. Dlatego przed pierwszym użyciem najlepiej zrobić małą próbę, nałożyć odrobinę oleju za uchem albo na wewnętrzną stronę przedramienia i zostawić na kilka godzin. Jeśli skóra nie zaczerwieni się, nie pojawi się swędzenie czy wysypka, to znaczy, że można spokojnie stosować olej również do kompresów. Warto też podkreślić, że takich rozgrzewających zabiegów nie należy robić na skórze z uszkodzeniami, zadrapaniami, pęknięciami, wysypką czy niezagojonymi ranami. Ciepłe i wilgotne środowisko może wzmóc podrażnienie, a nawet sprzyjać rozmnażaniu się drobnoustrojów. Jeśli natomiast kompres nakładany jest na staw, gdzie skóra jest generalnie zdrowa, ale ma skłonność do nadwrażliwości, dobrze jest obserwować reakcję w pierwszych minutach i przy najmniejszym dyskomforcie zdjąć opatrunek. Takie uważne podejście nie tylko uchroni przed przykrymi niespodziankami, ale i przypomni o najważniejszym, że troska o zdrowie stawów i pleców powinna być spokojna, przemyślana i delikatna. Wtedy nawet tak proste domowe sposoby, jak kompresy z olejem rycynowym, przyniosą wyłącznie korzyść, a nie powód do nowych zmartwień. Oczywiście, choć olej rycynowy jest bardzo pomocny, trzeba uczciwie powiedzieć, bez odpowiedniego odżywiania i umiarkowanej aktywności fizycznej jego efekt będzie tylko tymczasowy. Można w nieskończoność zmniejszać stan zapalny i obrzęk za pomocą kompresów, ale jeśli stawy i kręgosłup nie dostają materiałów budulcowych od środka i jednocześnie się nie ruszają, chrząstki i więzadła nadal tracą elastyczność i składniki odżywcze, a procesy zwyrodnieniowe powoli, lecz nieuchronnie postępują. Dlatego niezwykle ważne w każdym wieku, a szczególnie po pięćdziesiątce, jest utrzymywanie pełnowartościowej diety, bogatej w witaminy C i D, wapń oraz kwasy tłuszczowe omega trzy.
Witamina C jest potrzebna do produkcji kolagenu, głównego białka, z którego zbudowane są nasze chrząstki i więzadła. Niedobór tej witaminy sprawia, że tkanki stają się bardziej kruche i podatne na uszkodzenia. Witamina D i wapń to mocne kości, które stanowią podporę dla stawów, a omega trzy z ryb morskich czy oleju lnianego pomaga redukować ukryte stany zapalne, wspierając elastyczność naczyń i chrząstek. Niemniej istotny jest regularny, choćby najłagodniejszy, ruch, kiedy spacerujemy spokojnym tempem, robimy lekką gimnastykę albo po prostu częściej zmieniamy pozycję, stawy jakby rozpracowują się. Ich powierzchnie chrząstki są wtedy równomiernie omywane mazią stawową, tą naturalną smarowniczką, która dostarcza chrząstkom składniki odżywcze i zabiera produkty przemiany materii. Bez takich umiarkowanych ruchów maź gęstnieje, odżywianie się pogarsza, a procesy zużycia przyspieszają. Dlatego mówiąc o kompresach z olejem rycynowym, zawsze warto dodać, najlepiej działają one w ramach całościowego podejścia. Kiedy ktoś łączy je z dobrą dietą, bogatą w świeże warzywa, ryby morskie, twaróg i oleje roślinne, a do tego nie zapomina codziennie choćby pospacerować, efekty stają się naprawdę odczuwalne i długotrwałe. Taka troskliwa strategia pozwala zachować ruchomość stawów, zmniejszyć ból i żyć aktywnie, bez ciągłej zależności od maści i tabletek z apteki. Jak widać, dbanie o stawy i plecy to wcale nie tylko kwestia tabletek przeciwbólowych czy kosztownych zabiegów. Często zaczyna się od najprostszych, ale regularnych działań, kompresu z ciepłego oleju rycynowego na noc, talerza ryby z zieleniną zamiast nadmiaru soli i wędlin, spokojnego spaceru po parku, który ożywia krążenie i odżywia chrząstki. Gdy te nawyki złożą się w jeden styl życia, stawy i kręgosłup odwdzięczą się, dłużej pozostaną ruchome, a ból i sztywność odsuną się na bok. Jeśli ten materiał okazał się dla Ciebie pomocny, proszę, wesprzyj go polubieniem, dzięki temu dowie się o nim więcej osób, które być może właśnie teraz także szukają prostych i skutecznych sposobów na złagodzenie swoich dolegliwości. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków o zdrowiu i naturalnych metodach jego wspierania, a w komentarzach napisz, czy zdarzyło Ci się stosować olej rycynowy na stawy.